Magazyn Samorządowy, Czesław Pigłowski, witam Państwa i zapraszam na debatę, podczas której chciałbym przybliżyć uchwały podjęte na ostatniej sesji Rady Miasta. A do dyskusji zaprosiłem panią Ewelinę Ślugajską, skarbnik gminy Piła, panią radną Marię Kubicę
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
i pana radnego Jacka Bogusławskiego.
Witam serdecznie pana redaktora, witam telewidzów.
Witam Państwa. Ostatnia sesja była moim zdaniem najważniejsza w roku z punktu widzenia Urzędu Prezydenta Miasta Piły, gdyż odbyło się głosowanie nad udzieleniem absolutorium dla prezydenta miasta Piły Piotra Głowskiego. Absolutorium to nic innego jak stwierdzenie prawidłowości działania finansowego prezydenta. Głosowanie poprzedzające udzielenie absolutorium poprzedziło szerokie sprawozdanie z wykonania budżetu miasta Piły za rok 2014, które przedstawiała pani skarbnik gminy Piła. I tutaj od pani chciałbym zacząć i poprosić, aby pani skarbnik mogła naszym widzom przedstawić i przybliżyć w ogólnym zarysie najważniejsze wyniki tej budżetowej realizacji 2014 roku.
Czy tu potwierdzę, że dla mnie najważniejsza sesja właśnie w każdym roku to jest sesja, w której radni podejmują decyzję o udzieleniu absolutorium i przyjęciu sprawozdania finansowego, aczkolwiek samo absolutorium jest podsumowaniem pracy prezydenta i wszystkich służb, które wykonują w tym okresie czasu swoje działania z całego roku, a właściwie decyzje, które składają się na to absolutorium, bardzo często wynikają z lat jeszcze wcześniejszych, bo trzeba też tu powiedzieć, że wiele zadań inwestycyjnych czy zadań zwykłych, których tak naprawdę na co dzień nie pamiętamy, bo do których przyzwyczailiśmy się, które stały się już na co dzień takim standardem w naszym życiu, zapadają dużo wcześniej, czyli w latach jeszcze 2013, 2012.
Czyli nie pomyliłem się.
Inwestycje są wieloletnie, są kontynuowane, więc sam okres i zakres podejmowanych prac w tym zakresie no, wybiega dużo poza ten jeden rok. Jeżeli chodzi o samo absolutorium, powiem troszeczkę inaczej niż poprzednio, bo o kwotach za chwileczkę, ale w ogólnym zarysie oczywiście. Ale chciałam tutaj zwrócić uwagę na to, że ten rok 2014 był rokiem takim specyficznym, był dobrym, jeżeli chodzi o założenia finansowe i ich realizację. Natomiast był to rok, w którym ilość podejmowanych decyzji, zarządzeń i uchwał Rady była bardzo duża. Sam zakres zmian był ogromny, jeżeli chodzi o wprowadzone środki inwestycyjne czy środki pozyskane w ramach finansowania zewnętrznego, a zwoływane sesje i podejmowane uchwały nawet w formie nadzwyczajnej również się odbywały, bo to trzeba podkreślić, że w poprzednim roku były dwie sesje nadzwyczajne, dzięki którym radni jednomyślnie wprowadzali środki zewnętrzne. Dzięki temu udało się przy takim poparciu radnych, tu akurat w tym przypadku poprzedniej kadencji, zrealizować inwestycje na bardzo wysokim poziomie, bo mówimy tu o ponad 80% wykonaniu zadań inwestycyjnych. To by się nie zdarzyło, gdyby nie bardzo elastycznie podejmowane decyzje wcześniej, gdyby nie zgoda Rady na wprowadzenie tych środków, zgoda na przygotowywanie tych sesji w formie nadzwyczajnej, zarówno po stronie dochodów, jak i po stronie wydatków. Większość, czy bardzo wiele przetargów, które się odbywało w poprzednim roku, czy w roku jeszcze 2013, kiedy również Rada podejmowała decyzję o wprowadzeniu tych zadań, na przykład w formie WPF-u, dając tym samym prezydentowi zielone światło na to, aby mógł rozstrzygać przetargi jeszcze w okresie zimowym, co się bardzo dobrze sprawdziło, ponieważ większość przetargów rozstrzygnięto jeszcze na początku, czy w pierwszym kwartale 2014 roku i udało się w związku z tym bardzo efektywnie te środki wydać. Udało się wiele, wiele przedsięwzięć inwestycyjnych zakończyć. Udało się zrealizować budżet obywatelski praktycznie w całości po raz pierwszy w roku 2014, a idąc tym duchem możemy śmiało powiedzieć, że te już może standardy na kolejne lata będą kontynuowane i dzięki temu termin rozpoczynania prac inwestycyjnych jest dużo szybszy niż w latach poprzednich. Ale na to się złożyło, myślę, kilka lat doświadczeń, pracy w zespole i jakby ustalenia takiej ścieżki we wszystkich służbach i zespołach, które uczestniczą w tym takim procederze, w takiej procedurze bardzo długiej.
To tyle wstępu.
Jeżeli chodzi o sam budżet, udało się zrealizować deficyt na dużo mniejszym poziomie niż zakładaliśmy, bo ponad 6 milionów mniej niż pierwotnie Rada ustaliła, bo to na poziomie pierwotnym ponad 16 milionów.
Teraz chciałbym tak.
Ostatecznie po bardzo dobrym wykonaniu dochodów budżet zamknął się kwotą 10 milionów złotych, przy jednoczesnym bardzo niewielkim wzroście wydatków bieżących i to również podkreślałam na każdym poziomie, na każdej komisji, sesji również, bo to jest jakby takie zamknięcie wzrostu wydatków bieżących, które niekorzystnie wpływają na wskaźniki, które każda jednostka samorządu terytorialnego musi spełniać. I to było bardzo ważne. Przy jednoczesnych inwestycjach na ogromną skalę, w ogromnych wartościach, w bardzo wielu inwestycjach z budżetem obywatelskim, więc tutaj te prognozy i wykonanie było bardzo dobrze. Chciałabym, żeby ten budżet 2015 roku był na podobnym poziomie. I zresztą myślę, że tą moją opinię również potwierdzili sami radni, komisje rewizyjne, wszystkie organy nadzoru, które jakby weryfikowały tą część finansową. No i myślę, że opinia publiczna również zauważa zmiany, które się dzieją w Pile i na pilskich ośrodkach, bo płotki również pięknieją nam.
To proszę Państwa, żeby naszym widzom przybliżyć jeszcze te kwestie związane z realizacją, mam pytanie, skąd płyną największe wpływy do budżetu i na co głównie wydawane są te pieniądze w dziale wydatków? Jednym słowem, na co najwięcej się wydaje?
Znaczy, no, najwięcej, w ogóle dochody były na bardzo wysokim, <laughs> na bardzo wysokim poziomie.
Sprawca. <laughs>
No, te dochody bieżące były na bardzo wysokim poziomie, a głównym źródłem tych dochodów to są właśnie podatki lokalne, udział w PIT, w CIT, odpisy VAT-u od inwestycji. Także to była jedna część tych dochodów, a druga część dochodów, które były w ogóle największe, to były dochody ze sprzedaży majątku, a między innymi stało się to za przyczyną tego, że gmina udostępniła grunty, które mogły być zakupione czy nabyte jako użytkowanie wieczyste. Także było to bardzo dobre, uważam, posunięcie, zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy chcą się budować w naszym mieście. Także jeżeli mogą
Pozostać w Pile, nie?
I pozostać, nie uciekać.
pozostać i pozostać w Pile, tak? Także takie nieruchomości były na pewno atrakcyjne dla tych osób, które jeżeli brały kredyty, to mogły już te kredyty przeznaczyć na budowę, a na pewno zakup nieruchomości na zasadach wieczystego użytkowania jest tańszy niż na własność. Także to były te główne dochody, które właśnie sprawiły te źródła tego dochodu, które sprawiły, że ten dochód w ogóle był na bardzo wysokim poziomie.
A na co najwięcej wydajemy? Tutaj żeśmy się śmiali.
Najwięcej na co wydajemy? No najwięcej wydajemy na oświatę, także ponad 40 milionów wydajemy dodatkowo na oświatę, także w sumie
Na oświatę.
Dodatkowo, dodatkowo.
Dodatkowo
Mimo dodatku.
dodatkowo, bo w sumie ponad 90 milionów.
ponad
Także no, oświata wymaga dużych nakładów, ale oczywiście nikt tego nie kwestionuje, ponieważ oczywiście trzeba inwestować w oświatę, bo to jest przyszłość nasza, także im więcej zainwestujemy w oświatę, tym będziemy mieli lepszą młodzież, lepiej wykształconą młodzież, także jak najbardziej.
A które z wyzwań, że tak powiem, budżetu 2014 było kluczowe, najważniejsze? Jak Państwo myślicie?
To znaczy ja myślę, że może nie tyle kluczowe, ale myślę, że bardzo ważne to przygotowanie dokumentacji przyszłościowej, między innymi, żeby przygotować miasto do aplikowania o środki unijne.
Tak.
Także taki budżet właśnie raz, że pozwala nam spokojnie patrzeć w przyszłość, a dwa, też daje nam gwarancję, że mamy zapewnienie tych środków, tego tak zwanego wkładu własnego do aplikowania o środki unijne. I Dzięki temu będziemy mogli pozyskać większe pieniądze, które będziemy mogli właśnie inwestować w mieście. Także myślę, że to jest bardzo ważny element budżetu, bo trudno powiedzieć tu, który jest najważniejszy. Jest wiele bardzo ważnych elementów, ale ja uważam, że ten daje nam takie poczucie, że będziemy mogli jeszcze sięgnąć po większe środki.
Z panią przewodniczącą Marią Kubicą się zgadzam, akurat, że mi się wydaje, że też to był najważniejsze to przygotowanie, ale dla mnie jako z Komisji Gospodarki Miejskiej cieszę się, że rozwijają się inwestycje i że był budżet obywatelski. Że ten budżet obywatelski potrafił zaangażować taką dużą liczbę naszych mieszkańców i oni każdy patrzył, co jest, wiadomo, pokazano nam, sami mieszkańcy pokazali, co jest dla nich najważniejsze tuż o nich, około ich domu, koło ich szkoły, jaka droga powinna być zrealizowana, czy powinien być w danym miejscu plac zabaw. Mieszkańcy najlepiej o tym wiedzą i dzięki temu, że było od 2013, 2014 roku, teraz w 2015 roku będzie kolejny budżet obywatelski, to pokazuje, że mieszkańcy coraz więcej angażują się w działalność, coraz bardziej interesują się, co tu w gminie jest, co należałoby zrobić. To już nie jest tak, kiedyś mieszkańcy mówili, a oni zrobią po swojemu, nieważne, każdy będzie miał, oni uznają, że powinno być zrobione tamto, to zrobią. W tej chwili sami mieszkańcy widzą, co jest potrzebne, a my, radni, staramy się im w tym zakresie pomóc, żeby te zostało jak najwięcej zrealizowane. Dbamy o to, żeby na naszych osiedlach było piękniej, bezpieczniej i żeby w naszym mieście jak najwięcej osób chciało zostać, żeby nie uciekali za granicę, zaraz tam do Szydłowa, korzystali z naszych tutaj wszystkich gminnych atrakcji, które przewidujemy i uciekają do Szydłowa. Chcemy, żeby tutaj mieszkali, dlatego teraz będą dodatkowe atrakcyjne miejsca do wybudowania się na Gładyszewie. Mam nadzieję, że też dzięki temu coraz więcej osób u nas zostanie i nasze miasto będzie się rozwijać tak dalej, takim atrakcyjnym uważam i w takim tempie.
W takim tempie.
A to też zasługa, naprawdę zasługa pani skarbnik Eweliny Ślugajskiej, gdyż ja widziałem, pan prezydent zaraz, gdy dostał absolutorium, to z gratulacjami uderzył tutaj do pani skarbnik z kwiatami, bo to prezydent jest prezydent, ale o wszystkie takie finanse dba, tak, kasę trzyma pani skarbnik.
Ale trzyma kasę pani skarbnik.
No. I mi się jeszcze jedna rzecz podoba, że nawet opozycja, gdy zauważyła jedna z koleżanek radnych, że nie zagłosowała podczas głosowania nad absolutorium, że jej głos nie został ujęty, poprosiła o reasumpcję głosowania, bo też chciała, nawet opozycja też chciała zagłosować, że uznać, że to jest bardzo dobrze wykonany budżet.
Mhm.
Panie redaktorze, jeszcze dwa słowa tylko, bo mówimy tutaj o takich trudnych projektach.
Tak.
Oczywiście dokumentacja jest bardzo ważna, my tych dokumentacji mamy bardzo wiele, bo jeszcze w 2013 roku przygotowaliśmy się już do nowej perspektywy, natomiast ważnym i takim trudnym z punktu widzenia procesu inwestycyjnego było połączenie wszystkich Przebudów dróg, bo proszę zwrócić uwagę, że centrum miasta było objęte bardzo znacznie, na znacznych odcinkach dróg takimi zmianami. Biorąc pod uwagę, że jeszcze przecież wiadukt był przez inny podmiot realizowany, robiliśmy Zygmunta Starego, robiliśmy 14 lutego w połączeniu z 11 listopada, cały Plac Konstytucji 3 maja. Więc same te przebudowy komunikacyjne, skierowanie ruchu tak, aby nie było problemów dla mieszkańców w tym sezonie takim letnim i jakby tak rozpisywanie zakończenia tych inwestycji w takich okresach, aby one w jak najmniejszy sposób powodowały zatory w mieście. Myślę, że to się udało. Biorąc jeszcze pod uwagę chociażby Kossaka, gdzie też prace cały czas się toczą i dzieją, to myślę, że mieszkańcy, no myślę, że w jak najmniejszym stopniu odczuli to.
Ja mam jeszcze pytanie do pani skarbnik. Jak wygląda sprawa zadłużenia?
Mhm.
Bo z plansz, które były prezentowane na sesji, to uznałem, że Piła rzeczywiście ma niski ten wskaźnik, tak?
Czy ja staram się każdorazowo na wszystkich możliwych sesjach czy takich informacjach publicznych przekazywać dane, bo myślę, że mieszkańcy powinni o tym wiedzieć.
W porównaniu do porównywalnych miast.
Zawsze mówiłam, że wskaźnik zadłużenia Piła ma dobry. Oczywiście nie mamy wpływu na wszystkie czynniki, dokładnie, nie mamy wpływu na wszystkie czynniki, które powodują spadek tego zadłużenia, ponieważ wpływy na przykład z tytułu PIT-u i CIT-u to jakby troszeczkę poza miastem, poza prezydentem wpływają do budżetu i cieszymy się oczywiście, bo to mówi o dobrej koniunkturze na terenie gminy, jeżeli one są wyższe.
Czy dobry w sensie niski?
Natomiast sam wskaźnik jest na poziomie około 36% na koniec 2014 roku i mówię to z pełną świadomością w procentach, a nie w kwocie, ponieważ tak naprawdę miasto ma bardzo niskie stawki podatkowe, to też mówię za każdym razem i w związku z tym istnieje taka bardzo duża przepaść pomiędzy Piłą a każdym innym miastem, które porównywałam w stosunku do chociażby dochodów uzyskiwanych z tego tytułu, a co oznacza, że wskaźnik w tym zakresie mamy bardzo ostrożnie wyliczony. I myślę, że też tego powinniśmy się cieszyć. Ja pokazywałam, jaka jest obsługa długu w stosunku do obsługa długu, czyli spłaty dodatkowych kosztów. One są na poziomie 3,5% całych dochodów, które pozyskujemy i to jest najlepszy wskaźnik w porównaniu praktycznie chyba z 7 czy 8 dużymi miastami z terenu Wielkopolski najniższy. Nawet biorąc pod uwagę Konin, w którym dochody bieżące są bardzo wysokie i nie możemy się z tymi miastami porównywać. Tak samo jak nie możemy się porównywać z miastami na prawach powiatu, bo jednak te wpływy w Pile są znacznie mniejsze. Aczkolwiek możemy tutaj się pochwalić i tak jak zawsze mówiłam, myślę, że kwoty nie kłamią i otwarta droga przy pozyskiwaniu środków, możliwości chociażby wkładu własnego, pozyskania na przyszłe lata jest przed nami.
Ale mam do Państwa jeszcze tak jedno pytanie związane z wykonaniem budżetu. Wspomniałem już wcześniej, że formułą absolutorium jest rozliczenie typowo księgowe i w tym względzie nie ma żadnych zastrzeżeń.
Ja bym chciał jednak postawić pytanie.
Nie, nie, to ja powiem inaczej. Sprawozdanie z wykonania budżetu to jest typowa finansowa rozliczenie, natomiast samo absolutorium, to tutaj w tym zakresie można ewentualnie mieć jakieś wątpliwości co do samego sposobu nie tylko wydatkowania pieniędzy, ale na przykład podejmowanych inwestycji i tutaj akurat jeden z radnych wstrzymał się.
No właśnie, bo chciałem się spytać, bo tak mówimy, że wszystko świetnie, fajnie. Czy rzeczywiście wszystko jest super, czy zrobiono wszystko? Bo no nie wiem, może nie w pełni zostały zrealizowane wszystkie zadania, które zostały zaplanowane, chociażby sprawa przychodów majątkowych, bo to zawsze jest jakaś taka boląca sprawa.
To dochody majątkowe akurat zostały bardzo dobrze wykonane, dlatego to podkreślam, aczkolwiek nie ma takich budżetów, w których realizacja jest w każdym przypadku 100%.
Mhm.
To byłoby bardzo trudne.
Czyli nie ma takich spraw, które nie zostały zrealizowane, czy można by poprawić?
To znaczy nigdy nie będzie tak, że <laughs> nie ma co robić, bo widzimy, że wyzwań jest bardzo dużo i dlatego też tak nam zależy na pozyskaniu tych dodatkowych środków zewnętrznych, bo jest na co wydawać te pieniążki.
No właśnie. Jest na co wydawać.
Także natomiast to, co zostało zrobione, to też trzeba ocenić, że zostało zrobione bardzo dobrze. I w zasadzie widać i starania prezydenta, i starania pani skarbnik w tym zakresie, żeby właśnie jak najlepiej, najkorzystniej te pieniądze wykorzystać w mieście. Myślę, że taką dużą zaletą tego budżetu była jego dynamika, bo właśnie przeniesienia środków z jednych zadań na drugie, zostały środki później, także ciągle coś się działo z tym budżetem, a to właśnie dowodzi, że ten budżet jakby reaguje na kolejne bieżące potrzeby miasta. Także uważam, że był to bardzo dobry budżet, ale do zrobienia jest jeszcze bardzo, bardzo dużo w naszym mieście, na pewno.
Do zrobienia na pewno jest bardzo dużo, bo przy samym budżecie obywatelskim potrzeby, które zostały wyliczone, to weszły naprawdę ogromna kwota, chyba tam ponad chyba około 100 milionów złotych potrzebne byłoby, żeby tylko dodatkowo zrealizować to, co mieszkańcy by chcieli.
Dodatkowo. Mhm.
Czyli na pewno mamy nad czym pracować, jest dużo jeszcze w naszym mieście do zrobienia, ale my też na każdej komisji, przynajmniej u nas na Komisji Gospodarki Miejskiej, mimo wszystko zawsze cieszymy się, gdy przychodzi pani skarbnik i mówi, że będą zmiany w budżecie. Tak. Bo zazwyczaj są zmiany w budżecie takie dodatkowe, że udało się znaleźć, pozyskać środki i można będzie je przeznaczyć tu i tu. To jest naprawdę takie rewelacyjne, bo widzimy, że nasz budżet rośnie w roku. Zakładamy, że jest powiedzmy tam za 250 czy tam ileś milionów. Ja liczę, że dzięki tej pracy, którą wykonuje i prezydent, i faktycznie tutaj pani skarbnik, i wszystkie służby w mieście, bo to ten budżet nam rozrasta się i mieszkańcy też to widzą, bo są niekiedy
Wszystkie służby.
Tak, no widać zmiany w mieście namacalne.
widać zmiany w mieście i każdy, szczególnie osoby, które przyjeżdżają z zewnątrz, widzą, To miasto się faktycznie bardzo, bardzo zmienia pozytywnie. Nie poznają tego miasta, bo kiedyś było to miasto szare, w tej chwili robi się kolorowe, coraz więcej osób chce tutaj spędzać czas i my tego mieszkając na bieżąco, możemy narzekać, że trzeba to, to i to, ale dopiero z takiej perspektywy osoby, które przyjeżdżają, to widzą te zmiany i to jest tu faktycznie duża zasługa i prezydenta, termomodernizację, wszystkie te programy unijne.
No, termomodernizację, tak, budynki komunalne,
No tak, myślę, że i mieszkańcy to
Rozmawiam.
wspólnoty.
widzą i doceniają.
Tak,
I właściwie wszyscy, którzy przyjeżdżają, znajomi nasi, to właśnie zaznaczają dobre skomunikowanie miasta. Także bardzo dobra komunikacja już jest w tej chwili.
Myślę, że tyle na temat budżetu wystarczy, ale mam do Państwa następne pytanie związane z jedną z uchwał podjętych w trakcie ostatniej sesji. Czy dofinansowanie gminy na kastrację psów i kotów jest nielegalne, bo kastracja psów i kotów w Pile była dofinansowana? W ubiegłym roku, w tym roku
Nie, nie, to trzeba wyjaśnić.
podjęto uchwałę. No właśnie, a w opinii, ja tylko dokończę, Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu, Piła nie ma prawa dotować tych zabiegów sterylizacji.
To w dwóch zdaniach powiem tak, że
I w związku z tym, czy to oznacza, że ci właściciele zwierząt, którzy w minionym roku poddali je zabiegom, będą musieli zwrócić te pieniądze?
Rada Miasta w zeszłym roku podjęła uchwałę, dwie uchwały. Jedna uchwała dotyczyła programu, takiego tak, ogólnego programu, na podstawie którego między innymi z inicjatywy radnych mogła być przygotowana uchwała właśnie o wsparciu mieszkańców dotacją na przeprowadzenie sterylizacji dla swoich zwierząt.
Zapobiegania bezdomności.
Tam było jeszcze oczywiście obwarowane zasadami. Wielu mieszkańców z tego dla swoich pupili skorzystało.
Mhm.
I w zeszłym roku ta uchwała podlegała opiniowaniu wojewody wielkopolskiemu, w tym zakresie nic nie wpłynęło. Natomiast w bieżącym roku po podjęciu takiej samej uchwały, bo uchwała tylko jest w okresie rocznym, ma swój obowiązek, w związku z tym obowiązywanie, w związku z tym musi być co roku podejmowana kolejna nowa. Tak wynika z przepisów, więc nie możemy tego w trybie kilkuletnim podejmować.
Mhm.
W tym roku została uchwała przesłana również do opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej, która zakwestionowała podstawę prawną, uznając, że zakres samej ustawy oraz programu, który Rada przyjęła, jest zbyt ogólny. Natomiast niezaprzeczalnym czy bezspornym jest, że w Polsce bardzo wiele jednostek samorządu terytorialnego takie uchwały podejmowało już co najmniej kilka lat wcześniej. Mówimy tu też o dużych miastach Warszawa, Kraków, gdzie od 2007 roku taki program jest realizowany. I tam regionalne izby obrachunkowe w tym zakresie nie miały wątpliwości, ani wojewodowie. Wiemy teraz, w samej Wielkopolsce również były takie uchwały, że regionalna będzie pisać do wojewody z zapytaniem o weryfikację tych innych uchwał, które nie zostały przesłane do regionalnej w celu opinii, a funkcjonują w tych miastach.
Mhm.
Także podsumowując, czekamy na wyjaśnienie WSA, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w tym zakresie. Liczymy, że ono będzie na tyle dobre, że będą mieszkańcy mogli dalej korzystać. Pieniądze w budżecie są.
Czyli po prostu miasto odwołało się od tej decyzji do sądu.
Oczywiście uchwała Rady była podjęta w tym zakresie, a w zeszłym roku wydatkowane środki na ten cel oczywiście nie będą podlegały zwrotowi.
Na podstawie tej uchwały.
Uchwała funkcjonowała do końca roku, działała i straciła swoją moc w bieżącym roku, od 1 stycznia.
Mhm. No to myślę, że tu wyjaśniliśmy. Następną sprawę jeszcze krótko chciałem poprosić o mały komentarz. Na ostatniej sesji dokończona została debata na temat, bym to powiedział, raportu o stanie bezpieczeństwa w Pile. Materiały na ten temat przygotowuje już tradycyjnie Straż Miejska, Policja, Straż Pożarna.
Straż pożarna.
I z tych opracowań wynika, jak wygląda bezpieczeństwo w mieście w świetle ich statystyk. Ja chciałem spytać Państwa, czy Piła jest miastem bezpiecznym i jakie działania podejmuje samorząd na rzecz poprawy tego stanu bezpieczeństwa.
Dobrze, Marysia, proszę.
To znaczy, myślę, że jednym z elementów bezpieczeństwa jest też nasze powietrze, bo okazuje się, że mamy tą niską emisję pyłów, przekroczone mamy granice i oczywiście jest to bardzo szkodliwe dla zdrowia mieszkańców, życia mieszkańców.
Pani radna Maria Kubica.
Dlatego też podejmuje się wiele działań w mieście. Między innymi kontrolowane są przewody kominowe wraz ze strażakami, czy są dobrze, czy zadbane są te przewody kominowe, też jakimi materiałami ogrzewa się, jakie materiały spala się w tych przewodach, ale również zaczyna funkcjonować ten program Kawka. Pan prezydent podpisał z panią skarbnik też porozumienie w sprawie dotacji z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na realizację tego programu, który umożliwi właśnie podłączenie się między innymi też niektórych mieszkańców do sieci ciepłowniczej czy do wymiany, umożliwi wymianę pieców, które będą, okażą się, które mogą być wymienione. Również przede wszystkim też zwraca się uwagę na profilaktykę w tym zakresie i trzeba jak najwięcej jeszcze takich elementów profilaktyki wprowadzić, ale też tutaj właśnie pan radny, o czym była też mowa na sesji, pan Jacek Bogusławski, pan przewodniczący, przyczynił się do propagowania innego zagrożenia, jakie pojawia się w mieście, mianowicie czat, jaki może się w ogóle pojawić, nie tylko, że w mieście, ale w ogóle, czym jest czat, informacja, co to jest czat, czyli to też służy podniesieniu bezpieczeństwa. A w ogóle bezpieczeństwo w mieście, myślę, że możemy czuć się bezpiecznie w mieście poprzez działania i policji, i Straży Miejskiej, i Straży Pożarnej. To są Jednostki, które są profesjonalnie przygotowane do strzeżenia naszego bezpieczeństwa i wykonują swoje zadania. Uważam, że bardzo dobrze.
Ja powiem tak, oglądając te wszystkie prezentacje, materiały przygotowane już na poprzedniej sesji, najpierw przez komendanta Straży Miejskiej, teraz faktycznie tutaj od pana brygadiera Roberta Komarnickiego ze Straży Pożarnej i pana tutaj Sobańskiego z Pilskiej Policji.
Pan radny Jacek Bogusławski.
Ja widzę faktycznie, że te służby, one, może tutaj to jest ich tam praca, ale oni się też tym pasjonują. Coraz więcej te rzeczy, które realizują na rzecz mieszkańców, to widać i oni się też niekiedy na bieżąco nie widać ich pracy, bo tak, o, przyjedzie straż pożarna, ugaszą pożar i tyle, ale oni angażują się, a my jako miasto też, jako radni też to widzimy i wspomagamy się, bo zwracają się do nas też z prośbą o dofinansowanie swojego sprzętu. Jak zobaczyłem, że wóz strażacki z drabiną, on kosztuje 1 800 000 za jeden taki sprzęt, aż nie wiedziałem, myślałem, że samochody,
Konieczne i potrzebne w takim mieście jak Piła, nie?
no i koniecznie potrzebne, bo mamy wysokie budynki. Faktycznie nawet w tym budynku, w którym dzisiaj jesteśmy, wiem, że też nie wiem, cóż była robiona taka akcja próbna, żeby byli strażacy przygotowani dotyczące ewentualnie swoich akcji. Cieszę się, że strażacy widzą, że trzeba się szkolić. My staramy się im jak najwięcej w tym zakresie pomóc, wszystko w ramach możliwości budżetowych. Zawsze też pani skarbnik też ma na sercu, pan prezydent, że jeśli ma możliwość wsparcia tych służb, to jest to realizowane, bo wiemy, że dla nas, dla mieszkańców, to się zwróci z nawiązką. Zawsze będzie bezpieczniej, a te służby realizują to ze swoją naprawdę taką pasją i to u nich widać. My się cieszymy, bo gdy są na przykład teraz Straż Pożarna, tutaj w naszym mieście 17 maja były obchody takie wojewódzkie, ich święta Dnia Strażaka. Zjechało się naprawdę bardzo, bardzo dużo tutaj z całego regionu, z całego województwa, panów w mundurach strażackich. I oni widać, że oni się świętowali, zostali nagrodzeni za swoją pracę przez swoich tutaj przełożonych. Przyjechały najważniejsze osoby z naszego województwa i też w kuluarach, jak rozmawiałem, to faktycznie każdy widział, że nie tylko w Pile, tylko w okolicach tak samo te służby działają i to się i wystarczy, i po prostu trzeba za to doceniać. Oni bardzo też często przyjeżdżają, czy tak strażacy, czy policja, gdy są w naszym mieście różne liczne imprezy dla dzieci, zawsze oni są, bo każdy wspierają mnie, a poza tym każdy chłopiec chciałby zostać kiedyś strażakiem, jak już rozmawiałem, to I oni po prostu mają tę możliwość pokazania się tutaj i zaprezentowania.
Wspierają.
Musimy na nich liczyć.
Czyli to jest jeszcze jeden element mówiący o tym, że oprócz tego, że Piła nam pięknieje, to jest miastem bezpiecznym.
Bezpiecznie.
A poza tym nie wiem, czy Państwo widzieliście teraz w dniu sesji, gdy mieliśmy, to na nasze miasto przyjechały straże pożarne z 4 województw. Przejeżdżały przez miasto, jadąc na sesję Rady Miasta, tak na lotnisku
Na lotnisko? Na lotnisko.
A ćwiczenia jakieś takie.
odbywały się ćwiczenia. Ja mówię, co to się stało, że tyle straży pożarnych w naszym mieście, takim sprzętem bogatym wszyscy jeździli, mieszkańcy się dopytywali, co jest, dlatego na sesji pan brygadier Komarnicki poinformował nas o tym, takim dużej akcji, która jest szkoleniu, które jest realizowane u nas na lotnisku.
Dziękuję Państwu za wizytę w studio i przypomnę, że oglądali widzowie magazyn samorządowy, a moimi gośćmi dzisiaj byli pani Ewelina Ślugajska, skarbnik gminy Piła, pani radna Maria Kubica
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.
i pan radny Jacek Bogusławski. Ja dziękuję wszystkim za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam na następny magazyn samorządowy. Do zobaczenia.